Wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Usłysz, Panie, skargi nasze, usłysz nasz tułaczy śpiew. Znad Warty, Wisły, Sanoku, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom.
Dziś obchodzimy 108. urodziny błogosławionego księdza Józefa Stanka, patrona naszej szkoły. Spotykając się tu wszyscy razem, pragniemy cieszyć się tym wyjątkowym wydarzeniem, ufając, że razem z nami świętuje nasz błogosławiony patron, patrząc na nas z okien nieba.
Zobaczymy teraz inscenizację będącą opowieścią o bohaterstwie i poświęceniu błogosławionego księdza Józefa Stanka. Niech to będzie chwila refleksji nad życiową drogą tego bohaterskiego spiszaka.
4 grudnia 1916 rok w Łapszach Niżnych rodzi się Józef Stanek jako ósme dziecko Agnieszki i Józefa. Wcześnie traci rodziców i dziadków. Otoczony opieką starszego rodzeństwa, rośnie, uczy się i dojrzewa, by w końcu wyruszyć w świat. Po zdaniu matury pisze do siostry list.
Najdrożsi, stoję obecnie u podnóża wysokiej i bardzo stromej góry. Celem mojego życia jest wspiąć się na szczyt owej góry, a to będzie wymagało ogromnej pracy i wysiłku. Przy boskiej pomocy i waszych modlitw, o które proszę, może mi się uda ten szczyt zdobyć.
Nie wie wtedy, jak wielką górę przyjdzie mu zdobyć i jaką cenę zapłaci za swą wiarę i miłość do Chrystusa. Wstępuje do seminarium Pallotynów w Ołtarzewie. Wybucha II wojna światowa. Jest ciężko. 7 kwietnia 1941 roku przyjmuje święcenia kapłańskie, a 14 kwietnia odprawia mszę prymicyjną w rodzinnych Łapszach Niżnych. Wraca do stolicy. Jest kapłanem i studiuje. Włącza się w działalność konspiracyjną.
Kiedy 1 sierpnia 1944 roku wybucha Powstanie Warszawskie, ksiądz Stanek jest u sióstr rodziny Marii przy ulicy Hożej. Jeszcze tej nocy przychodzi do niego łącznik.
Pochwalny Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jakie masz włosy, Rudy?
Rude.
Przyniosłem opaskę, niech ksiądz założy na prawą rękę i dokument.
Kiedy mam wyruszyć po ten adres?
Najlepiej jeszcze dziś, to znaczy dzisiejszej nocy.
No to ruszajmy, prowadź.
Ksiądz Stanek przybrał pseudonim Rudy i mimo ogromnego zagrożenia rozpoczął służbę kapelana w powstaniu. W drugiej połowie sierpnia 1944 roku skierowany został do pracy kapelańskiej i duszpasterskiej w zgrupowaniu Armii Krajowej Kryska, działającym na odcinku Czerniakowskiego Powiśla.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Tak strasznie dobrze mieć swena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć swena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz,
Ksiądz kapelan Rudy cały czas był w ruchu, przemierzając teren linii frontu, docierał do najbardziej zagrożonych miejsc. Odprawiał msze święte, spowiadał, udzielał sakramentu namaszczenia chorych, podnosił na duchu załamanych, głosił Słowo Boże, ratował rannych, z chorymi na plecach śmigał po schodach i ulicach, zjawiał się po serii strzałów, by rozgrzeszać umierających.
12 września w piwnicy domu numer 12 przy ulicy Zagórnej udzielił sakramentu małżeństwa rannemu powstańcowi i sanitariuszce, błogosławiąc ich związek na dobre i na złe.
W szpitalach polowych rozgrzeszał i namaszczał umierających. Wszędzie niósł duchową pomoc walczącym i rannym. Był odważny i bardzo roztropny. Mówił:
Chcę iść tam, gdzie brakuje kapłanów, gdzie ludzie chcą się spowiadać, bo w czasie walk i zagrożenia wielu wraca do Boga, nawet tych, co od lat byli z dala od Kościoła.
Był silny i dobrze zbudowany, więc często widziano go z rannymi, których niósł na plecach. Nieraz pomagał wyciągać spod gruzów zasypanych. Wielu ludzi zawdzięczało mu uratowanie życia.
Proszę księdza, skąd ksiądz ma taką siłę w ratowaniu rannych?
W takich chwilach umiejętność ratowania innych przychodzi łatwiej niż samemu sobie.
Nie bacząc na własne niebezpieczeństwo, pomaga ciężko rannemu żołnierzowi Rybickiemu, pseudonim Zabawa, udziela mu sakramentu namaszczenia chorych i pojednywa go z Bogiem, nim ów powstaniec umiera. Znają go Polacy, ale zaczynają mieć też na oku Niemcy. Wyrok na rosłego górala w sutannie zostaje wydany.
Hej chłopcy, bagnet na broń.
Długa droga daleka przed nami, mocne serca, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Jasny świt się roztoczy, wiatr powieje na oczy i odetchnąć na płucu i rozgorzeć we krwi. I piosenkę jak tęczę nad nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy.
Hej chłopcy, bagnet na broń.
Długa droga daleka przed nami, trud i znój, po zwycięstwo my drogi idziemy, by na
Podczas walk w powstaniu Zabłocki Wojciech, pseudonim Derkacz, żołnierz 4. Kompanii AK zgrupowania Kryska, został ciężko ranny w obydwie nogi i lewą rękę. Jeden z niosących go ginie, drugi jest poważnie ranny.
Ratunku, pomocy! Niech ktoś mnie uratuje!
Bracie, bracie, jak ci mogę pomóc? Bracie, zaufaj Bogu, a wszystko będzie dobrze. Ja udzielam ci rozgrzeszenia. A teraz módl się.
Tak bardzo chcę żyć. Chciałbym zobaczyć moje dziecko, które wkrótce ma przyjść na świat. I żonę. Tak za nimi tęsknię.
Będziesz żył i zobaczysz swoich bliskich.
Liczę już tylko na cud Boży.
Ufaj Bogu. A teraz módl się.
Słów kapłana ranny Zabłocki wysłuchał ze łzami w oczach, bo zdawał sobie sprawę, jak będzie to trudne. Ofiarowany różaniec towarzyszył Zabłockiemu przez cały czas. Przeżył i po wojnie dawał świadectwo o heroicznej postawie księdza Stanka i uratowaniu mu życia przez niego.
Jestem ocalony. Przyglądam się swemu wybawcy. Nie ma wątpliwości, to kapelan, który jeszcze niedawno odprawiał nabożeństwo dla żołnierzy. Ksiądz Stanek. Odrobiną wody zwilża mi wargi i daje pić. Pociesza, dodaje otuchy. Kapelan w miarę swych nader skromnych możliwości opiekuje się wszystkimi. Jego miła, spokojna twarz i kojące słowa pociechy towarzyszą nam jeszcze przez kilka godzin.
Przez 63 dni walk w skrajnie trudnych warunkach kapłani towarzyszyli powstańcom i ludności cywilnej. Przyjmowali przysięgę od żołnierzy przystępujących do walki, święcili sztandary i znaki honorowe oddziałów, odprawiali nabożeństwa za ojczyznę, rozdawali medaliki z Matką Bożą Częstochowską, udzielali błogosławieństwa, a nade wszystko podnosili na duchu.
Ksiądz Józef Stanek, Rudy, odprawiał msze święte bardzo uroczyście, a jego kazania mocno utkwiły w pamięci słuchaczy. Jedno z nich zapamiętał dobrze Józef Bogdan Sieklucki, żołnierz zgrupowania Kryska.
Wojna jest barbarzyństwem, lecz bliskie są Bogu serca żołnierzy, którzy walczą o słuszną sprawę, a nasza sprawa jest słuszna i sprawiedliwość jest po naszej stronie, ponieważ walczymy w obronie własnej. Krew przelaną w tej wojnie i poniesione ofiary składamy nie tylko ku chwale Ojczyzny, ale i ku chwale boskiej.
Kochani, musimy umierać, ale skoro pojmiecie nieodwołalność tego faktu, odleci wasz strach i ogarnie spokój. Tylko wybrańcy umierają młodo i właśnie wy nimi jesteście. Rzuciliście swoje młode życie pomiędzy pożary, przed lufy czołgów, a twierdzą wam będzie każdy próg. Nie lękajcie się, bo jednak wasze będzie zwycięstwo, ale nie narodzi się ono tu. Jesteśmy Termopilami Warszawy. Przechodniu, idź i powiedz Warszawie. Tu leżym jej syny, wierni jej do końca.
Boże, coś Polskę przez tak długie wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały. Coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyźnie wolność racz nam wrócić, Panie.
Księże, ratujcie dusze nasze, nie mamy już siły, co z nami będzie?
Trzeba wierzyć, Bogu musimy ufać.
Trudno wierzyć, kiedy śmierć oczy zagląda, a tak chciałbym zobaczyć prawdziwe życie bez wojny i cierpienia.
Pomódlmy się, bracia, aby się tak stało.
Mamy transport.
Dla kogo?
Księże kapelanie, dziś po zmroku, zaraz za tamtym łachem piachu, będzie czekał ponton.
Jest w nim miejsce dla księdza. Proszę być gotowym.
Dziękuję wam, ale nie mogę. Ja z nimi zostać muszę. Oni mnie potrzebują.
Ale tu jest pewna śmierć.
Księże, ratuj się, póki jest na to czas.
Ja tu zostanę, ale tego ranego weźcie. Niech on jeszcze życie prawdziwe zobaczy. Niech was dobry i miłosierny Bóg prowadzi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tak, był jak Samarytanin. Pozostał, by wypełnić wszystko do końca i być sługą użytecznym, na wzór swego patrona, świętego Pallottiego, zgodnie ze swym kapłańskim powołanym sumieniem.
On nosił wodę rannym, posługiwał, był blisko załamanych, umierających, pocieszał i podnosił na duchu, udzielając często ostatniej posługi, by zamknąć oczy odchodzącym z tego świata. Może gdyby przeprawił się na drugą stronę Wisły pontonem, ocaliłby życie, znikając Niemcom z oczu.
Ale on zdecydował się dzielić los z rannymi żołnierzami i mieszkańcami Czerniakowa. Został z tymi, którzy nie mieli gdzie uciec.
22 września nastąpił godzinny rozejm w Walkach. W delegacji rozejmowej wziął udział również ksiądz Józef Stanek. Rozmawiał z niemieckim oberstem i po powrocie ocenił go jako bardzo ludzkiego i humanitarnego człowieka. Jednak następnego dnia, 23 września, Niemcy złamali ustalenia rozejmu, stając się bezwzględnymi i brutalnymi bandytami.
Za chwilę przyjdą tu Niemcy. Zdejmijcie mundury i wszelkie znaki żołnierskie. Zmieszajcie się z cywilami. Niemcy zabiją każdego, kto ma mundur i broń. Pod Twoją obronę uciekamy się, Boży Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. O Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Ci, co ocaleli, wierzyli, że ocalił ich Bóg dzięki Stankowi, który nakazał pozbycie się stroju żołnierskiego i broni. Zabrani do niewoli niemieckiej mieli szansę przeżyć.
Ci są najgorsi, nie Anglicy, nie Żydzi. Ci w czarnych kieskach to są diabły.
To główny bandyta powstania!
Oto jemu duchowemu, przywódcy, zawdzięczacie wszystko, co tutaj się stało.
Ksiądz Stanek nie prosił o życie i nie błagał o nic. Niemcy właśnie na tym kapłanie, ubranym w sutannę z biało-czerwoną opaską na ramieniu i ze stułą na szyi, wyrazili nienawiść do wiary w Boga i jego sługi.
Był cichy i pokornego serca. Szedł za Jezusem, przyjmował krzyż cierpienia i upokorzeń, krzyż zniewag i prześladowań. Był gotowy na wszystko.
23 września ksiądz Józef Stanek został powieszony na zapleczu magazynów Społem przy ulicy Solec 51. Niemcy powiesili go na jego własnej stule, tej samej, którą owijał dłonie nowożeńców, tej samej, którą po spowiedzi całowali z namaszczeniem żołnierze. Miał zaledwie 28 lat, 3 lata żył w kapłaństwie.
Bez żadnego sądu, bez odczytania jakiegokolwiek wyroku. On, bohaterski kapłan, ksiądz Józef Stanek, pseudonim Rudy, Pallotyn, kapelan Armii Krajowej zgrupowania Kryska. Jeden ze świadków tak go wspominał.
Gdy go zobaczyła karna kampania hitlerowska, nie przestawała zanosić się od szyderskich ryków. Zabiegali mu drogę i huzia pięściami placzka po twarzy. Tłukli i walili, krzycząc: ci są najgorsi! Szarpiąc i ciągnąc, powiedzi go pod niedalekie ruiny. I tak właśnie zginął. In odium videi et videct.
W naszej modlitwie szczególnie pragniemy prosić o wstawiennictwo błogosławionego księdza Józefa Stanka, którego 80. rocznicę śmierci przeżywamy w tym roku. Tu, z tego miejsca, gdzie urodził się błogosławiony ksiądz Józef Stanek, gdzie wychował się i skąd wyruszył w świat, usłysz, Panie, nasze modlitwy.
Dziś dla nas, po 100 latach, błogosławiony ksiądz Józef Stanek jest nie tylko bohaterem, ale i autorytetem, kimś, kogo warto naśladować.
Gdy ci nieraz trudno żyć, to wspomnij sobie, że Bóg się tobą opiekuje i nigdy ci nie opuści, tylko nie zbaczaj z drogi. Bóg o nas myśli i kocha nas bardziej, niż sobie wyobrażamy.
Błogosławiony ksiądz Józef Stanek nie pisał uczonych traktatów. On po prostu pokazał ludziom, jak należy miłosierdzie czynić, służyć bliźniemu, dodawać siebie i być dobrym jak chleb.
Wierzymy, że błogosławiony ksiądz Józef Stanek jest teraz w domu Ojca, patrzy na nas i nam błogosławi, a nam pozostawił swoisty testament, który winniśmy wypełniać swoim życiem.
A teraz wszyscy powstajmy i odśpiewajmy rotę.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród? Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył. Krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Oręży wstanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Dzisiejsze spotkanie dobiega końca. Niech każdy z nas poczuje się zobowiązanym do codziennego podejmowania z miłością swojego krzyża i do bycia uczniem Chrystusa, tak jak błogosławiony ksiądz Józef Stanek, patron naszej szkoły.